Dzień dobry, a macie jakieś drinki?
Nie no, co ty, to tylko bar. Mamy co najwyżej wycieczki do Egiptu all inclusive.
Oczywiście, że mamy drinki alkoholowe i bezalkoholowe.
A jakie macie dokładnie?
Barmański konkurs recytatorski czas zacząć.
Mamy mojito, Aperol Spritz, Whisky Sour, Cosmopolitan, Pornstar Martini.
A jest może Long Island Iced Tea?
Jest.
To dla mnie piwo z sokiem. Zna się pan na winach?
Pewnie, że się znam. Jak coś się zje, to zawsze wina kelnera.
Oczywiście, proszę pani, jestem amatorskim sommelierem. W czym mogę pomóc?
To jakie wina macie?
Wszystkie mamy chujowe w zawyżonych cenach.
Białe, czerwone, prosecco.
A macie amarenę?
Pewnie, polecam z denaturatem.
Macie świeżo wyciskany sok z pomarańczy?
Mamy, ale wyciskarkę umyłem cztery godziny temu.
Niestety kelnerzy obrali wszystkie świeże pomarańcze z drzewa na zapleczu i nie mamy już.
No proszę, niech mi pan wyciśnie.
Mmm, już ci wycisnę.
Po ile macie lane piwo?
Proszę pani, lane piwko piętnaście złotych.
Co? Ja za piętnaście złotych mam w sklepie pięć browarów.
No dobrze, no ale wie pani, mamy pracowników, musimy to zmagazynować, musimy je schłodzić, wyserwować ten...
A niechże pan nie gada głupot, nie będę tu z wami siedzieć, idę sobie stąd.
No ale niech pani poczeka.
A goń się z tym browarem!
To spierdala.